Hejka moi drodzy, tak już oficjalnie witam was, słuchajcie, we vlogu z nagrywania piosenki. To jest dla mnie tak absurdalne, serio, że będę dzisiaj nagrywać, znaczy nie dzisiaj, że będę jutro nagrywać swoją piosenkę, ale więcej wam jeszcze potem o tym opowiem. Na pewno jutro też wam dużo o tym opowiem, bo będzie, wiecie, we mnie jeszcze więcej emocji. Dzisiaj było bardzo, bardzo dużo we mnie takich pozytywnych emocji związanych z tą piosenką z rana. Dalej jest, dalej jest, ale po prostu teraz już, wiecie, zajęłam się trochę innymi rzeczami. No jutro to jutro będzie nagrywana piosenka. Ale słuchajcie, moi drodzy, właśnie już jesteśmy w hotelu, jest godzina chyba 19, my jedziemy od 10. Bardzo długo od nas się jedzie z Wrocławia, no i wiecie, jeszcze jakieś postoje tam, czy to żeby wyprostać nogi, czy to na jedzonko, czy na coś innego, No i słuchajcie, moi drodzy, jesteśmy już w hotelu. Ja zaraz sobie idę gdzieś przejść się, po prostu odpocząć od samochodu, od ludzi, od tego, o, czy teraz zostałeś przyłapany? Mhm. Tak, zostałeś przyłapany właśnie, mój drogi. Dobra, ale słuchajcie, moi drodzy, pokażę wam, jak wygląda ten pokój hotelowy, bo to nie jest taki hotel, tylko to są bardziej takie apartamenty. My z moją mamą zazwyczaj gdzieś jedziemy, to nawet jak gdzieś sama jadę, to wolę wybrać sobie apartament, który, znaczy w sumie, wiecie co, ja wam powiem, że nie wiem, czemu ja tak mam. Właśnie chciałam podać jakiś powód, ale po prostu moja mama zawsze tak robiła. No nie zawsze, ale od jakiegoś czasu bierze apartamenciki takie właśnie, które wyglądają jak takie mieszkanie, a nie domy, a nie hotele i jakoś tak się nauczyłam po prostu, ale z hotelu w hotelu też nie mam problemu być w ogóle, więc ten, nawet hotel ma trochę fajny taki vibe swój, co nie? Chociaż mieszkanko też nie jest złe, ale dobra, no nie no, absolutnie nie narzekam na mieszkanie, no zarąbiste jest to, a wręcz wam, w sensie, znaczy nie wręcz, a w sumie pokażę wam, jak ono wygląda. O, jakie fajne lusterko tu jest. Dobra, pokazujemy wam room tour apartamentino. No to tak, moi drodzy, dobra. Tutaj mamy drzwi, jak wchodzimy, jest duże lustro, coś, co na pewno bardzo mi się podoba, dlatego że będę mogła zobaczyć mój cały look w całości. Następnie, cały look w całości? Następnie mamy, słuchajcie, łazienkę, ale patrzcie, jak tutaj jest klimatycznie, jak tylko te ledy się zawiśną, zaświecą, ale jak zaświecimy całe, a może jest tutaj gdzieś? O, tutaj tak, fajne. Tutaj też jest lustro, słuchajcie, jest wanna, coś, czego bardzo, bardzo pragnęłam. Dzisiaj będzie się myć tutaj ja, Julia. No i mamy też prysznic, tak, tutaj łazienka, pralka, mało istotne, ale patrzcie, tutaj nawet ta kapsułka jest podana ładnie. Nigdy w życiu mi nikt nie podał tak ładnie kapsułki na pranie. No nic, najwidoczniej po prostu... No, dobra, lecimy dalej, słuchajcie, moi drodzy. Tutaj jest, czekajcie, zgaszę tutaj jeszcze światło, oj. Dobra. Lecimy dalej, słuchajcie, i może wam właśnie wezmę właśnie na 0,5, żebyście bardziej widzieli. Tutaj jest przedpokój, takie coś. Wchodzimy do sypialni. Niestety jest tutaj tylko jedna sypialnia, więc albo tutaj będę z moją mamą, albo ja pójdę po prostu do salonu, zobaczę. Nie wiem, zobaczę, jak to tam się potoczy życie, moi drodzy. No ale tutaj mamy łóżko, tak? Chester, Chester. <laughs> Tutaj mamy łóżko, moi drodzy, biurko, piękny kwiatuszek, piękna lampeczka. Możemy zobaczyć, jak świeci. Superancko. No i lusterko przezarąbiste. Tutaj będzie fajnie się malować. Ja zawsze chciałam mieć właśnie taką ala toaletkę czy coś. Jeszcze nie mam, ale może będę mieć. Następnie mamy, słuchajcie, i obrazy. Obrazy pani w pomarańczy. W sensie nie, że w pomarańczy w tym owocu, tylko w tym kolorze, moi drodzy. Tak, tak, tak. Dobra, no i wchodzimy do salonu. Salon pięknie, ładnie prezentuje się. Nie no, naprawdę ładne jest to mieszkanie. Mogłabym w takim mieszkać. Tutaj, proszę bardzo. Patrzcie jak tu. Ej, przezarąbisty lokum. No i tutaj mamy jadalnię oraz śniadaniownię, w sensie kuchnię. <laughs> Wow, patrzcie, będziemy się żywić 4 mlekami do kawy. <laughs> Ale jazda! Mega ładnie tutaj jest, mega ładne takie mieszkanko. Chociaż ja wam powiem szczerze, że mam trochę wyrzuty, bo uważam, że na tak krótki wyjazd można było coś wziąć takiego mniejszego. Ale mama pewnie chciała, żebym była zadowolona, ale ja bym była zadowolona nawet z takiego mniejszego. No ale się cieszę, co nie? Dobra, fajnie, zaraz idę. Jestem, słuchajcie, teraz w jakiejś francuskiej restauracji i wzięłam sobie deser lodowy. Tutaj są jakieś ślimaki czy coś tam. Nie wiem, co tutaj jest, ale wiem, że jest to francuska restauracja. Ale ja miałam ochotę na deser lodowy, a jest to jedna z nielicznych właśnie restauracji, kawiarni z deserami lodowymi, która nie jest czynna do 20, a do późniejszej godziny, bo tam chyba do 22 jakoś, więc sobie usiadłam i tak jest fajnie klimatycznie na ryneczku. Tutaj fajne miejsce znalazłam. Później jeszcze mam w planach się przejść trochę po rynku, ale będę chciała w miarę szybko wrócić do domu, bo jeszcze się umyć, coś tam zrobić, coś tam zrobić, coś tam zrobić. No i jutro, wiecie, aktywny dzień, będziemy nagrywać piosenkę, więc będzie też trzeba być wyspaną, o tako. Moi drodzy, taki mój ciężki żywot właśnie. <laughs> Słuchajcie, byłam na wieczornym spacerze po Wrocławiu. Fajnie sobie pochodziłam, sporo pochodziłam, w sensie, że sporo, że długo, tak długo. Nie, nie chcę tej lampki, bo ona jest taka mocna. No, jestem właśnie po umyciu, bo jest tutaj wanna i chciałam z niej skorzystać. I słuchajcie, teraz, moi drodzy, będę siadać, tak jak tutaj widzicie, możecie zobaczyć, przygotowałam sobie już laptopa, bo trochę wcześniej już pracowałam, ale jeszcze teraz muszę dokończyć, dlatego że szybka taka fajna współpraca mi bardzo wyleciała i uznałam, że w sumie się jej podejmę, ale muszę ją wysłać do piątku. Jest dzisiaj środa, wieczór środowy, czyli że jutro jak będę nagrywać piosenkę, to po nagraniu tej piosenki od razu muszę nagrywać, później w piątek wysłać, więc będzie to może trochę ciężkie, Ale dam radę, słuchajcie, fajna, fajna, fajna współpraca, więc podejmę się jej, no ale wiecie, trzeba wymyślić scenariusz, właśnie teraz będę to robić, moi drodzy, ale pierwsze musimy przetestować, jak miękkość łóżka, bo jeszcze nie testowałam, więc zróbmy to razem. Jest to bardzo ważne, jak się jeździ gdzieś do hoteli, pamiętajcie, moi drodzy. Słuchajcie, 3, ej, stop! Czy ja właśnie, ała, moja noga! Czy ja fituję spodenkami z tym oku? Dobra, robimy test łóżka. 3, 4. O matko, ale o mój matko. Przezarąbiste. Ale fajowe, moi drodzy, ale łoże. No ekstra, dzisiaj będę mieć normalnie spanko jak ta lala. Dobra, no to moi drodzy, siadamy z laptopem. Życie jak w Madrycie, ja bardzo lubię to, co ja teraz robię w moim życiu, słuchajcie. Spełniam się tego. <laughs> Nie czuję się spełniona jeszcze, bo to jest logiczne, tak? Bo jeszcze wiele chcę osiągnąć, ale czuję, że się spełniam. Dzięki wam też. Dobra, zabieram mojej mamie poduszkę, bo muszę... O, jak mi jest dobrze! Ale mi jest dobrze. Ej, widzicie, jak mi już włoski urosły? Dobra, lecimy pracować. Moi drodzy, słuchajcie, lecimy na śniadanko. Ale cicho. Ja właśnie, moi drodzy, słuchajcie, idę na śniadanie i trochę przy okazji też popracuję, bo już w ogóle nie śpię, słuchajcie, od godziny chyba 5:10 jakoś, dlatego, że musiałam się ogarnąć trochę współpracy, tylko nie ogarnęłam wszystkiego, co troszkę mnie zestresowało, bo chciałam wszystko już z rana tak ogarnąć, żeby mieć później wolną głowę, ale przy okazji porobię sobie jakieś inne rzeczy. Teraz pójdę właśnie na to śniadanie, wypiję sobie jakąś kawę, bo muszę się rozbudzić, bo nie śpię od 5:10 i trochę jestem zmęczona, ale ogólnie to mega fajowo. Na 10:00 mam nagrywanie tej piosenki. Później jak wrócę do domu, to jeszcze pogadam z moją mamą, jak ona w ogóle się czuje z tym, że jej jedyna córka, sukces jej życia, <laughs> no żartuję, wypuszcza swoją piosenkę. No ale dobra, później o tym pogadamy, teraz lecę na śniadanko, no i później będziemy się słyszeć.
Zajebiście. Pięknie, bardzo mi się to podoba.
Mi też.
Fajnie.
Superancko.
O, to jest to. Lepsze to, wiesz, bo tam było takie a, nie?
Mhm.
A tu nie ma tego.
Każdą noc tak, każdy dzień cały. Moi drodzy, już jesteśmy po nagraniu piosenki. Od 11 tam siedziałam chyba, co? Od 10:30 nawet.
Dwie godziny nawet pokazuje mi, że będziemy jechać chyba.
Umrę z głodu.
Jakieś tutaj byśmy zjadły, czy chcesz w tym...
A w Legnicy są jakieś jedzonka?
No to musisz sprawdzić, ja nie wiem.
Idę sprawdzić jedzonka, poczekajcie widzowie. Jednak będziemy jeść we Wrocławiu, bo my musiałyśmy specjalnie pojechać do Legnicy właśnie, żeby nagrać do tego studia. Ale no niby tutaj są jakieś restauracje, ale w Wrocławiu jest taka przepyszna włoska knajpa. Ona się nazywa Oliwa i Ogień, coś takiego. Ale jest tak przepyszna i chcę bardzo, żeby moja mama tam spróbowała zjada, bo jutro my...
Ja chcę sałatkę. We włoski? A co się we włoski je?
Mamo, co? Ale jak piosenka, moi drodzy, później wam więcej opowiem, ale... Może ty pierwsza powiedz. Czekaj.
Aha.
No.
Piosenka jest sztos. Najlepsza na świecie, najfajniejsza.
Tak, ale serio ci się tak podoba?
Naprawdę bardzo, bardzo mi się podoba. Słuchajcie, ja się rozpłakałam.
Mama się popłakała.
Boże, kurwa, co ja, znaczy kurde. Ja się rozpłakałam. Ja jestem przeszczęśliwa. Tekst jest fantastyczny, muzyka, ale tak naprawdę to wszystko to jest głos Julii. Jest sztos.
No i pan Bartek jest super, ten co...
Pan Bartek jest najfajniejszy na świecie i jest przystojny.
Ma dziewczynę, mama albo narzeczoną.
O!
Ty masz chłopaka.
O!
Hejka moi drodzy, słuchajcie, mamy trzeci dzień we Wrocławiu. Wyjeżdżamy już dzisiaj stąd. O, <laughs> jedziemy, ej, bym się wywaliła na prostej. Jedziemy do domu, a teraz jeszcze mam do nagrania współpracę, słuchajcie. Więc idę do Biedronki, bo jest ona właśnie z Biedronką, ta współpraca. I idę do Biedronki, moi drodzy. No i co, jeszcze to nie jest koniec vloga jak coś, więc nie wyłączajcie swych telefonów. Czekajcie, muszę zobaczyć, gdzie mam iść. A to dlatego, że jeszcze, słuchajcie, moi drodzy, ja wam będę musiała powiedzieć, jak moje te uczucia po nagraniu piosenki, bo moja mama już wam wczoraj powiedziała, ja wam jeszcze nie powiedziałam. Więc dobra, lecimy i lecimy. Moi drodzy, w końcu jestem w domu, jest godzina 19:35, cały dzień dzisiaj spędziłam w samochodzie w trasie i jedyne, o czym marzę, bo jeszcze mam dzisiaj do zrobienia parę rzeczy, słuchajcie, to nie jest tak, że Pójdę spać, bo jutro prawdopodobnie właśnie, ja sama nie wiem, czy jutro będę mieć gości, czy nie w sumie, ale no lepiej posprzątać, lepiej posprzątać, więc dzisiaj muszę jeszcze posprzątać i zmontować ten filmik, bo jutro wam go wstawiam, więc nie ma tak szybko spania, ale ja wam powiem, że bardzo dużo pospałam w samochodzie. No dobra, zobaczymy, po prostu też nie będziemy się katować, tak? Jak coś, to po prostu wcześniej z rana wstanę, albo nie wstanę wcześniej. Jakoś damy radę, słuchajcie, moi drodzy. Jedyne, o czym teraz marzę, to umyć się, oj, umyć się i umyć się i nie wiem, sobie zrobić jakąś maseczkę czy coś takiego, to jest jedyne, o czym marzę. I przewietrzyć pokój, bo muszę go przewietrzyć. I lecę teraz po prostu, moi drodzy. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz chciałam tak bardzo sobie myć włosy, bo ja na ogół tak średniawo lubię myć włosy, bo wiecie, to trzeba pójść wycierki, czekać, coś tam, coś tam. Ale dzisiaj marzę o tym, marzę o tym naprawdę. Kochani, marzę. Ach, cudownie. A, jeszcze piżama. <laughs> Powiem wam szczerze, że na ogół nie lubię wracać z jakichś wyjazdów, lubię być gdzieś poza moim rodzinnym miastem. Nie dlatego, że go nie lubię, tylko... Nie, no bo to nie jest tak, że ja nie lubię mojego rodzinnego miasta, tylko... Przepraszam, jak piszczę, ale mam trochę gardło zryte. To nie jest tak, że ja nie lubię mojego rodzinnego miasta, tylko po prostu jakoś tak... Są miejsca, w których czuję się lepiej. Moje rodzinne miasto jest fajne na przykład do wracania od czasu do czasu, aby sobie odpocząć, bo jest naprawdę spoko miejscem takim do wypoczynku, co nie? Mazury, stara tata, ale wiecie, ale nie jest to takie miejsce, które ja, w którym bym chciała mieszkać na stałe. No i właśnie dzisiaj, słuchajcie, ja nie pamiętam, kiedy ostatni raz tak bardzo chciałam wrócić do mojego miasta, serio, już po prostu siedziałam w tym aucie i tak jak lubię te długie, długie podróże i itp. Itd., to dzisiaj już tak chciałam wrócić do tego domu, naprawdę, powiem wam, że byłam tak wymęczona ostatnim czasem, że po prostu chciałam pobyć w swoim pokoju sama ze sobą, rozumiecie, o co chodzi? Bo nie tyle, że nawet ja się nie czuję właśnie przebodźcowana, po prostu czuję potrzebę popatrzenia się w ściany. <laughs> Nie wiem, w sensie, no nie czuję potrzeby popatrzenia się w ściany, ale <laughs> wiecie, o co chodzi, że po prostu pobycie w swoim pokoju, a nie ciągle na walizkach, bo z jednej strony życie na walizkach jest fajne, ale z drugiej strony nie chce mi się często pakować, ja do tych walizek byle co pakuję i później mam takie, że Boże, jakbym była w domu, to bym miała całą szafę, no. Tak sam wyjazd w sobie był mega udany, no spełniłam swoje marzenie, tak moi drodzy, z wydanie piosenki jeszcze nie wydałam, ale nagranie takie profesjonalne, bo to jest profesjonalne piosenki, to było moje marzenie od dzieciaka małego, co nie? I ja byłam pewna, że to będzie takie marzenie, które, no nie wiem, miałam gdzieś tam nadzieję, że się spełni, ale to wiecie, było takie absurdalne, no bo nie wiem, jakieś piosenkarki, czy to youtuberki, czy ktoś, no tam wypuszczali swoje piosenki, ale ja bym w życiu nie pomyślała, że ja też wypuszczę, dlatego jestem tak po prostu nie wiadomo jak bardzo wdzięczna, naprawdę. Ja wiem, że teraz może tego nie widać, bo akurat nakładam jakieś coś na twarz, ale naprawdę jestem bardzo <laughs> wdzięczna, moi drodzy, uwierzcie mi, bo wiem, że to jest też ogromna wasza zasługa, co nie? Dlatego, że gdybyście po prostu, gdyby nie po prostu nie było was, to bym nie była w tym miejscu, w jakim jestem i Nie, mi się wydaje, że ja nie wiem, gdzie ja bym była i czy ja bym tutaj w ogóle była, jakby was ze mną nie było, po prostu jakbym ja nie podjęła tej decyzji o czekajcie, mój menadżer, a nie, <laughs> myślałam, że mój menadżer coś tam. Teraz lecę się szybko umyję, jeszcze zaraz wam dokończę tutaj moje myśli, tylko się umyję, te włosy umyję, cała się umyję i jak będę sobie nakładać jakąś maseczkę czy coś na twarz, to się do was ponownie odezwę. Jakby to powiedzieć, słuchajcie, minęło trochę więcej czasu i nie jest już wczoraj i nagrywam wam właśnie tą końcówkę następnego dnia, a to dlatego, że wczoraj, słuchajcie moi drodzy, umyłam się tam, tak jak widzieliście, się umyłam, coś tam ogarnęłam, jeszcze usiadłam na chwilę, pomontowałam, no i miałam wam już nagrywać tą końcówkę, opowiedzieć, jak ja się w ogóle czuję z tą piosenką, z RTTT, ale powiem wam szczerze, że zasnęłam i się obudziłam później o pierwszej, co nie, że ja po prostu leżałam na łóżku, czy tam siedziałam i nagle ścięło mnie i obudziłam się o pierwszej, no i już uznałam, że dobra, idę spać i przypomniało mi się, że Boże, przecież ja już zmontowałam cały filmik, ale że przecież nie mam końcówki i siu, jeszcze raz montujemy, w sensie, żeby dodać tą końcówkę, co nie? Więc i kończąc ten tematy, jak mi tam z tą piosenką, moi drodzy, ja jestem, czekajcie, bo ja nie wnikajcie, jak ja robię włosy, okej? Może nie, czekajcie, całe rozpuszczę. Może nie jest to w 100% jakieś profesjonalne albo dobre, ale po prostu ważne, że działa, okej? Ja jestem bardzo wdzięczna za tą możliwość nagrania tej piosenki. No wiecie, kurczę, dużo teraz jakichś youtuberów, tiktokerów, influencerów po prostu tworzy te piosenki, tylko że ja nie wiem, no na przykład ja jestem w tej agencji, co nie, ale oni mi totalnie, no nie robią tej muzyki, to nie jest taka agencja, jak na przykład mają jakieś teamy, że wiecie, nagrywają te piosenki, że to jest takie łatwiejsze pod tym kątem, że ty masz już każdego wziętego, w sensie, że masz już tych swoich jakichś operatorów, montażystów, producentów. No ja, do mnie co prawda się odezwał ten pan producent, ale to też nie było takie hop siup, my w ogóle od marca już tworzymy tą piosenkę, dlatego jestem jeszcze bardziej wdzięczna, że po prostu ogarnęłam to wszystko sama, że po prostu jestem w miejscu życia, w jakim jestem i doszłam do tego wszystkiego tak naprawdę sama, wiecie o co chodzi, no dla mnie to jest naprawdę niezwykłe, jestem bardzo wam wdzięczna, że ze mną jesteście. Bycie w tym studiu to było coś, no niezapomniane takie, co nie, no ja mam nadzieję, że to nie jest moja ostatnia piosenka, ja w ogóle nie wiem, jak ona się przyjmie, trochę wam powiem szczerze, że się stresuję, no ale to chyba myślę, że jest takie w miarę normalne, no wiecie, pierwsza piosenka. Ja od zawsze gdzieś marzyłam o tym, aby nagrać jakąś swoją piosenkę, aby być piosenkarką, też bardzo długo przecież marzyłam, później bardzo straciłam wiarę w siebie co do tego śpiewu, któregoś razu był tam jakiś przełomowy dzień, gdzie wstawiłam na TikToka właśnie to, jak śpiewam. Ludziom się to spodobało i ja miałam takiego laga, że co? Wam to się podoba? No i się okazało, że tak. I po prostu, no nie wiem, teraz jestem w momencie, gdzie tworzę tą moją piosenkę. Dla mnie jest to coś, no nie wiem, po prostu jestem bardzo wdzięczna, wiecie. Oglądałam kiedyś Violettę, ta ciągle śpiewała, ja marzyłam po prostu, żeby tak jak ona śpiewać. Teraz, no co prawda nie mam życia Violetty, tak nie koncertuję, ale kto wie, co życie przyniesie. Może kiedyś mi się uda zrobić jakąś trasę koncertową, nie wiem. Może będzie tak, że za parę lat zrobicie edity właśnie z tym fragmentem i później dodacie, że mam jakąś swoją trasę koncertową. Boże, ale to by było ostre, moi drodzy, to by było mega mocne.
No nie wiem, zobaczymy, mam nadzieję, że ze mną będziecie jak najdłużej. Ach, moi drodzy, naprawdę jestem bardzo wdzięczna za tą możliwość, były to naprawdę niezapomniane takie chwile, mega fajne, będę to pamiętać na pewno do końca życia, tą pracę w studiu, bo było mega fajnie. Ten producent zarąbisty był, sobie też gadaliśmy tak fajnie, bardzo fajny pan. Znaczy nie pan, sorry, bo jak mówiłam do niego na pan, to by się na mnie wkurzył, więc bardzo fajny Bartek, <laughs> bo się nazywa Bartek. Bardzo, bardzo fajny. Ja wam powiem, że ja nie wiedziałam, że ja tak śpiewać fajnie umiem, w sensie no tak mi się wydaje, że naprawdę ładnie to wyszło, że nie jest to takie kłujące w uszy. Robiliśmy później takie chórki, co nie, że było jakiś tam, był refren i później w tyle były takie chórki moim niższym głosem i wyższym i ten wysoki głos, moi drodzy, ja jestem w nim autentycznie zakochana. Ja zawsze myślałam, że ja mam bardziej niższy głos, bo nawet tak jak mówię, to wydaje mi się, że nie mam takiego wysokiego, tylko mam taki, no, niższy, co nie? To się nazywa ten, a ten, nie a ten, tylko <laughs> alt. <laughs> A ten, dobra, alt ten, czy tam inny Bóg. Nie Bóg, <laughs> tylko ten, czy tam inny jakiś ten głos. Ale słuchajcie, moi drodzy, jak ja posłuchałam tych chórków, to po prostu ja jestem zachwycona autentycznie. Już się nie mogę doczekać, aż tego usłyszycie. Myślę, że trochę wcześniej usłyszycie na TikToku, wiecie, taki urywek tej piosenki, jakiś tam taki, który mi się najfajniej podoba. O tym, o czym będzie piosenka, to się dowiecie, moi drodzy, w innym TikToku, gdzie będę nagrywać swoją reakcję już właśnie na tą całą skończoną, tam zmontowaną piosenkę, to o tym się już dowiecie. Na razie to tak musi być, okej? Ja wiem, że to nie wygląda, ale to musi się oswoić właśnie, ta grzywka się musi oswoić z takim położeniem. Ja to tak robię i to działa, okej? Może jest to głupie, ale działa, więc jest dobre. Jeśli działa, to nie jest głupie. Będę robić właśnie też na pewno jakiś filmik jeszcze z reakcją na tę piosenkę. Nie wiem, jestem przewdzięczna, moi drodzy. Już zaraz będziemy kończyć ten odcinek. To były naprawdę super 3 dni. Ja dzisiaj, bo dzisiaj jest sobota, dzisiaj wam stawiam ten odcinek właśnie, już mam całego go zmontowanego. Ja na dzisiaj mam takie plany, że spotkam się z kolegą i tam, nie wiem, będę żyć swoim nastoletnim życiem. <laughs> Nie, oczywiście nie. To jest spotkania, takie ten wyjścia na jakieś spotkania. Można też sobie fajnie spędzić w domku czas, ale po prostu kolega do mnie przyjeżdża do miasta i uznaliśmy, że sobie gdzieś wyjdziemy, więc pewnie wrócę trochę później do domku, ale taki właśnie to dzisiaj mam plan, że jeszcze sobie teraz coś ponagrywam, jakieś TikToki na jutro, na dzisiaj, a później wychodzę z domku i idę się trochę wyluzuję, pobawię, bo ostatnie dni, mimo tego, że były mega fajne, to były też dosyć mocno stresujące. Więc moi drodzy, ja mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał, mam nadzieję, że ze mną zostaniecie jak najdłużej, najdłużej, <laughs> najdłużej, mega was kocham. No i papa, buziaki, trzymajcie się i do kolejnych odcinków.